Cześć wszystkim, z tej strony Kuki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Troszkę nie mieliśmy odcinku, raczej same day boosterki, ponieważ musimy się troszeczkę wstrzymać, ponieważ zamówiłem kilka booster boxów z Japonii, między innymi booster boxa 151 i tak dalej, ale oczywiście żadnego ETB nie pomijamy, więc dzisiaj otwieramy Trainer Boxa z Paldea Evolved. Mam nadzieję, że dropnie coś fajnego, zobaczymy, co tutaj jest w środku. Zapraszam do openingu, na razie. No i dobra, rozpoczynamy opening. Co my tu mamy? Kurczę, nie wziąłem sobie nic do otwierania. Otworzymy tak. Każdy sposób jest dobry. Siup. Książeczka. W środku oczywiście już arty, więc sobie kolejny arcik. Ty, a to są ten. Dobra, nie będę tego rozkładał, ale widzę tutaj te legendy, znaczy te Pokemony relikty. Książka, no to jak książka, no jak zazwyczaj wszystkie poksiki tutaj są omówione, więc to raczej na inny materiał, ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo różnych fajnych artów, które naprawdę bardzo bym chciał. Jest naprawdę multum, ogrom fajnych, super, mega eleganckich, pięknie wykonanych kart. Dobra, wysuwamy to do góry. Co mamy w środku? Standardowo kostki, nowego rodzaju żetony. Siup. Energia. Przekładeczki. Takie są śliczne koszuleczki. Przekładeczki, koszuleczki i oczywiście boostery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk. Więc tyle otwieramy dzisiaj. Oczywiście musimy to zrobić jakoś w sposób inteligentny, że tak powiem, bo potrzebuję koszulki do mojego projektu. Puste. No i oczywiście karta promo. Jejku, <laughs> ona jest śliczna. Ona jest przepiękna ta karta promo po prostu. Ona naprawdę robi, no nie, no jest śliczna. Jakby każdy dodatek miał zawsze takie promo, że startery z Pikachu po prostu, no mega nieziemsko to wygląda. No, śliczne to jest. Zaraz sobie tutaj zabezpieczymy to.
Fajne są te koszulki ze slojki. Akurat to jest stupak, ale one są 70 mikronów, one są dosyć grube. Więc jak ktoś chce sobie zabezpieczać naprawdę jakieś cenne karty, to polecam naprawdę jakieś takie koszulki grubsze. No bo mam tutaj też Ultra Pro, ale te Ultra Pro to one są cieniutkie, prawda? Do tego i tak zawsze zabezpieczam jeszcze dodatkowo. Aha, tu mam jeszcze w ogóle 110 mikronów, więc to już w ogóle jest ogień. No dobra, jakby to otwierać? Jakie są w ogóle? 4, 5. No to jest komplet. To jest pojedyncza, więc dobra. Tą pojedynczą na sam koniec, te podwójne na sam początek. Nawet fajnie się otwierają bez uszkodzeń. Więc myślę, że powinno być elegancko. Oczywiście kodzik dla Was, pierwszy. Jedną się tu przekłada. Mamy Energia, Tleo, Rockruff, Pawmi, Larvitar, Quaxwell, Saguaro, Farigiraf. Jeszcze nie znam w ogóle tego typu. Znaczy to jest Girafarig to tak, ale Farigiraf? Aha, bo to jest tak jakby na odwrót. Misdreavus. Pod spodem mamy Wattrel, Luxray i w sumie tyle. Czyli nic ciekawego. No ale będziemy patrzeć dalej, nie? To otwieramy drugiego takiego samego boosterka. Le boosterku. Otwieranku. I ciach. I proszę bardzo, kodzik dla Was. Jedną przekładamy. I oglądamy, co my tu mamy. Quaxly, Charcadet, Rellor, Tadbulb, Flamingo, Paldeański Tauros, typ normalno walczący, Skiploom, Quaxwell kolejny i mamy Fuecoco w wózku, w karciku, normalnie Fuecoco, jakiś liczny jest ten Fuecoco w ogóle. Czekajcie, jakoś tak ustawię. Jejku. Patrzcie, on dość, że siedzi w tym, dość, że siedzi w wózku sklepowym, to jeszcze wcina jabłko i siedzi w ogóle w tym, w plecaku takim trekkingowym. Pod spodem co mamy? Lokix, czyli mrówka to jest tak, nie, to jest konik polny.
Konik polny, ale patrzcie, no ten Fuecoco, no normalnie pochłania moje serce. Śliczne. To w ogóle mój starter wybrany z Scarlet and Violet. Dobrze, jedźmy dalej. Otwórzmy sobie tego boosterka teraz, tak żeby go nie uszkodzić. I rachu ciachu. Ciach. Undo. Energia. Tropius. Great Ball. Hoppip. Mukahita. Iono. Naclstack. Corvisquire. Slowpoke. I mamy na rewersiku Electroda, a pod spodem jest Gyarados. No niestety zwykłe holo, ale on tutaj... Co on tam za atak? To jest Revenge of Storm? Nie no, Big Circle Tackle inaczej wygląda. Dobra, nieważne. Będziemy się później nad tym rozwodzić. Znaczy już nie rozwodzić, tylko rozwodzić. Ech. Mało tych boosterów, kurczę, tyle fajnych kart. Chyba coś dokupię jeszcze z tego wszystkiego. Fuecoco, Waterroll, Tinken Tink. O, jaki biedny mały, jeszcze bez młotka. Shroodle, Gothitelle, Gothitelle, nie wiem jak tego przeczytać. Arctibax, Giacomo, Iono kolejna, tym razem na rewersie. I pod spodem pod Iono jest Shroodle i Grankle, czy jakoś tak. Granga, Garganacl. No. Mniej więcej, coś takiego. <laughs> Nie wiem, nie czaję tych nazw nowych poksów. Jeszcze właśnie ze Scarlet and Violet, nawet jak grałem, a nie skupiałem się na nazwach. Energia Falinks Kombi, Jigglypuff, Girafarig, o właśnie Jigglypuff. Ostatnio teraz właśnie widziałem na kanale zaprzyjaźnionego tiktokera, youtubera Stacja Pokemon, że są nowe Ten nowe, nie książki, tylko wydania właśnie tych Pokemonów. Czasopismo, o, czasopismo to się nazywa. I właśnie jest plakat z Jigglypuffami, nie? To w ogóle mega wymiata. Chyba sobie kupię, <laughs> dlatego, że tam jest ten plakacik. Girafarig, Azumarill, Vespiquen, Eiscue, o kurde. <laughs> Tadbulb na rewersie. Pod spodem mamy... <laughs> Jest. A, Basic Energy, ale patrzcie, złota ramka w ogóle. Złota ramka. I pod spodem mamy Tinkantona. Ale patrzcie tą energię. To jest coś niesamowitego. Złotoramkowa energia. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No to się nie wydarza normalnie. Do widzenia. Złotoramkowa energia pełna holo. No coś niesamowitego, coś pięknego. Lubię złote ramki. Srebrne ramki są spoko, ale złote ramki... I w ogóle teraz zauważyłem, patrzcie, patrzcie, jak ona jest ciula to wycięta w ogóle. Miały być super mega wycięte, jak przejdą na te szare ramki, srebrne ramki, a tu co? Lipa jakaś. Tutaj kurde tyle wycięte, tutaj tak malutko. No lipa. Myślałem, że będzie naprawdę coś fajnego. Kolejny. Otwieramy i kodzik pokazujemy. Jeden przekładamy i oglądamy. Free box. O, tak, co to jest? Tego jeszcze nie widziałem, nawet w grze tego nie widziałem. Stand Mouse. Kettle. Nasly. Dendra. O, ostatnio Pokirol Go. Nie, Pokimine Go. Właśnie cosplayowała Dendrę. Pulsant. Raichu. Na reversiku mamy Rockruffa. Pod spodem jest Oricorio, a pod Oricorio mamy Slakinga Holo. Wow, miałem zawsze full arty Slakinga już w kilku rodzajach. Pierwszy raz mam Holo Slakinga. Otwieramy kolejną boosterkową moc przebojów.
I ciach. Jeden. Mistyczna energia niewiadomego pochodzenia. Crowfant, Croagunk, Rookidee, Magnemite, Talonflame, Heracross, Kilowattrel, Waterl na rewersie, Reversal Energy, kolejny reverse i pod spodem mamy Pawmota na zwykłej holo. Ojej, jak się tam robi zamieszanie. Dwa ostatnie boostery mamy. I co my poradzimy na to? Dwa ostatnie boosterki bidne. Trzeba będzie dokupić, no. Bieda. A teraz jadę nad morze, zobaczymy, może tam coś w Kołobrzegu będzie ciekawego do kupienia. To pewnie w Kołobrzegu coś może tam coś pootwieramy w tym Kołobrzegu. Ja słyszałem, że raczej nadmorskie rejony takie. Pawmo, Wooper i Veluza. Niestety. Tamte takie rejony bardzo takie oblegane przez turystów, to raczej większość idzie dostać podróbków. No zobaczymy, jak nie, to będziemy podróbki otwierać coś na TikToku może. Jak coś, to zapraszam na mojego TikToka, oczywiście KukiDot, tak samo mnie znajdziecie jak tutaj na YouTubach. Basic Energy, Gothita, Maschiff, Noibat, Sprigatito, Luxio, Luminous Energy, Bombardier, czyli Bocian, Wigglytuff na reversie, Toxicroak i Copperajah EX. Jeden EX wypadł nam tutaj na całe ETB, więc EX-ika jednego mamy. Szkoda, że tego jest Copperajah. Najlepszy ryc niż nic, prawda? No nic, na 8 boosterów 4 dropy. Przepraszam, na 9 boosterów 4 dropy. W sumie to 3. Czyli 1/3. Bo jeden boost, jeden dropik to, no, to był z ETB po prostu promka. No nie no, ta promka jest śliczna. Szkoda, że tak naprawdę lipa, naprawdę strasznie. To jest straszne, że to jest tak wycięte krzywo. No, takie rzeczy powinno się normalnie reklamować, bo to nie powinno być w ogóle dopuszczalne, żeby były takie rzeczy.
dla kolekcjonerów, że kupuję Elite Trainer Box. Jak sama nazwa wskazuje, jest to elitarny trainer box, który powinien mieć naprawdę elitarne wyroby. A ten wyrób nie jest elitarny, jak wiele innych wyrobów z poprzednich serii. No po prostu one są krzywo wycięte. Nie wiem, czy to wycinają kamieniami, nie wiem. Naprawdę nie chcę w to wdrążać, ale takie rzeczy nie powinny mieć miejsca, nawet po przejściu na te srebrne ramki. No i mamy Copperajah EX, mamy Fuecoco, mój ulubiony dropik dzisiaj. I drugi mój ulubiony dropik to ta złotoramkowa energia holo. Mega. Szkoda, że wodna, bo jej nie wykorzystam nigdzie, ale jest mega. Dobra, no to dzięki bardzo, do następnego odcinka, ale bonusowo jeszcze coś zrobimy. Bonus, będzie bonus. Bonusika zrobimy, otworzymy sobie takiego boostera japońskiego na dobitkę. Tu się nie przekłada. Mamy Rockruffa i Quaxly i Fungus i w sumie to tyle. Nie masz dropu, no to nic, niestety szkoda. Ale dzięki bardzo. Dawajcie lajki, łapki w górę, różne rzeczy, dzwoneczki, żebyście wiedzieli, kiedy dodaję film, bo ostatnio dosyć ciężko z tymi filmami, ale może coś nadrobimy, zobaczymy. Dzięki bardzo, do następnego. Na razie, cześć!